Jeszcze nie tak dawno, a dziś jest zupełnie inaczej. Gmina Radków znów nabiera kolorów. Powraca właściwy moment, by wyciągnąć tegrysa z garażu i pokręcić się po okolicach. Może coś ciekawego umknęło mi przez ostatni czas, a jeśli nie, to chociaż mogę znów poczuć się wolny z siodła Triumfa. Kocham to uczucie. W tym odcinku nie zobaczysz miejsca, które zainspiruje cię do wyjazdu w tym sezonie. Ale nie bój się, takie, pojawią się w swoim czasie. Ostatnio mam po prostu przejawy chęci kręcenia vlogów, by móc z wami porozumiewać się na filmach. Chyba zaczynam wskakiwać na schodek wyżej. Dobra, tyle ode mnie za mikrofonu, czas obrócić kamerę i zobaczymy co powiem przed nią. Miłego oglądania. Siema. Witam was dzisiaj z jakiegoś pola niedaleko miejscowości, w której mieszkam. Postanowiłem dziś trochę w warunkach polowych pogotować nie jest to żaden nowy program typu gotuj z żulak, moto ADV czy Moto motor adventure bardziej wolałem wyrwać się z domu coś samemu pikcić nie jestem jakimś super kucharzem, ale coś tam co nieco potrafię chcę w sumie dla Was nakręcić pewien film opowiadający o miejscu, w którym mieszkam, bo tak naprawdę wyjeżdżam poza granice Polski, albo zwiedzam inne części Polski, a niewiele może z Was wie, że mieszkam w Kotlinie Kłodzkiej, gminie Radków i tu też dookoła jest dużo wspaniałych miejsc zabytków, góry stołowe w sumie, no to kurczę, jest tego sporo tutaj, dlatego chciałabym, może nawet zrobić w pewnym sensie serię odcinków Promujących to miejsce, więc myślę, że to byłby ciekawy temat, który w jakimś stopniu zachęciłby Was, nawet tutaj, do przyjazdu. A e, powracając do tematu, na pewno w tym sezonie skupię się na wyjazdach e, pod namiot. Szczerze mówiąc, w tym roku, znaczy w tamtym roku spaliśmy głównie w kwaterach. E, z racji takiej, że noclegi e, w na na bałkanach wychodziły praktycznie tyle samo co noclegi w kempingach, czyli albo wynajęcie pola namiotowego, a przy moich, przy moich gadżetach, jeśli tak to mogę nazwać, czyli kamerach, dronach i tak To potrzebuję jednak przynajmniej jeden dzień, dwa dni na to, żeby naładować wszystkie baterie. Filmy muszą jakoś powstawać niestety, a sami wiecie. Trzeba mieć zasilanie Chyba, że jeszcze można pomyśleć o agregacie Ale to jest kolejna rzecz, którą bym musiał ze sobą wozić A tego bym nie chciał, bo i tak już dużo miejsca zajmuje mi sprzęt Który znacząco się powiększa stopniowo Aby jakość filmu była też lepsza e, Co tam jeszcze? Jak widać coś mi da się, nie męka, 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 to się kończy, tylko się bawię Co do takich moich wyjazdów na tą chwilę zaplanowanych, to większość, która, większość osób, która śledzi mnie na Facebooku, na mojej stronie, właśnie Zulak Moto ADV, pojawiła się swego czasu mapka pokazująca moje trzy główne wyjazdy. Takie większe, czyli w maju jadę do Szwecji. To jest wyjazd taki pięciodniowy, w tym trzy dni, no, trzy i dnia latanie po Szwecji. Zwiedzania południowej strony. W czerwcu na początku lecę do no lecę, jadę jadę do e, Albanii i Macedonii. Chciałbym głównie skupić się na tych krajach, ale tym razem przejeżdżam przez Serbię, nie będę zaliczał e, tych krajów co ostatnio, tylko no, przejadę przez kawałek Czarnogóry, ale bardziej już na skrawku jej, bo niestety będę musiał z Serbii jakoś wjechać do Albanii, a nie chcę jechać przez Kosowo, bo w sumie nie wiem jak ta sytuacja wygląda no i na wrzesień planuję wypad na Rumunię prawdopodobnie będzie to samotny wyjazd na Rumunię chciałbym zobaczyć jak najwięcej Przyliście może o wieży Eiffla, która znajduje się w Rumunii to jest dość ciekawe gdzie ja mam wideo? najgorsze jest to, że spaliłem garn. Ale może da się z tego wychodzić. Da się to uratować na pewno. E, oprócz Bierze fal, największe wulkany błotne w Europie, w Rumunii. E, no i wiadomo, te dwie najsłynniejsze trasy, które każdy motocyklista musi przejechać. To to będzie Pan ogólnie na wrzesień, a w międzyczasie chciałbym jeszcze odwiedzić kilka miejsc w Polsce i w Czechach na takie wyjazdy 3-4 dniowe w Polsce interesuje mnie kierunek Kujawy piękne miejsca i zresztą jeden z Waszych kolegów też polecił mi kilka lokalizacji, które warto odwiedzić będąc w tamtych rejonach no i w Czechach mam taką nie wiem czy to jest park jakiś krajobrazowy nawet nie chcę spamować Wam żebyście po prostu Zobaczyli to na filmach, a nie szukali gdzieś sami na własną rękę. Trochę tajemniczości trzeba dodać do tych filmów. Nie ma to, tamto. Chyba zrobiło. A... Nigdy nie nagrywałem filmów z pytaniami że możecie coś zadać, pytania, nie wiem, dowiedzieć się czegoś ciekawego ode mnie. Chociaż nie wiem, czy ode mnie się z czegoś dowiecie, ale nie ja zawsze służę pomocą. Więc jeśli macie jakieś pytania. Odnośnie moich wyjazdów, motocykla, e, sprzętu, który używam, czy mi kameruje, kręcę, drona, bo dron to jest w ogóle pytanie number one zawsze pod każdym filmem, pod każdym postem. Jaki dron, czy mam jak to wysoko poleci i w ogóle takie zapytania standardowe. E, to tak, jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzach. Ja może, jeśli tych pytań się pojawi więcej, to postaram się nagrać po prostu taki film. Coś takiego jak dzisiaj, czyli jadę sobie gdzieś na jakieś e, pola, e, ugotuję sobie obiad. Taki wiesz, -masz. No i postaram wam się odpowiedzieć na te pytania. Jakimś tam stopniu. Może wam się akurat to przyda? E, dobra, także wiecie. No. Mamy luty, połowa lutego. Wczoraj były walentynki. Ja na walentynki wyjechałem triumfem pierwszy raz w garażu I myślę, że to był najlepszy, najlepiej spędzony czas A dzisiaj trochę warunki polowe Gotuję sobie obiad Bo w sumie nie mam nic do roboty A trzeba korzystać z pogody póki jest Zwłaszcza, że w górach jest śnieg A ja mieszkam u podnóża gór I tego śniegu u mnie nie ma To oznacza, że warunki do jazdy motocyklem są nawet dobre Brzmi to trochę jak jakiś taki bardziej